Witam w tym jakże pięknym świecie. Mam pytanie do was. Kojarzycie takiego youtubera, streamera Multi? On mnie pewnie będzie poszukiwał zaraz, kiedy zrobię decydujący klik. On teraz będzie mnie szukał. Nie wiem, gdzie ja go zrespiłem. Zamknę, zostałem zamknę. U, czy z- y, zacząłem. Re... Ja surfuję. Gdzie on jest? Nie wiem, gdzie on jest, szczerze. Ciek, ciek, mulciek. Już od dawna mam tego Nextbota. Się nie używałem. Więc postanowiłem zrespić i nagrać film. Na kanale jeszcze nie było. Nie wiem, gdzie on jest. Jest właśnie chyba w tym mieście. Gdzie ty jesteś? Leszko. Multi? Multi nie bij. Multi! Ja go w ogóle zrespiłem? Multi? Dobra, po prostu go zrespię tutaj. Multi! Multi nie! Multi! Nie! Nie! Multi! E, więc wiemy, gdzie on już jest. Pójdę tam jeszcze raz. Potem mogę zrespić ich więcej. Nie wiem, czy on się chowa, czy o co chodzi. Dali- Daligowski, ty też nie bij może, co? Multi! Gdzie ty, Multi, jesteś? Jest Mulciak. Ja teraz tak szukam, nie? No chodź się bić! Ej. Chodź się bić, stary. Chodź się bić. Siema! Siemano! Siemano, Multi! Siemano! E, co ty robisz? Siemano!
Dobra, teraz jest o wiele więcej mulciaków. Tak. Spoko, wiem! A! Chodź się bić, multi. Chodź się bić. Chodź się bić! Multi! Siemano! Siemano! No multi, no gdzie ty się chowasz? Mapa w ogóle... My się respią w jednym i tym samym miejscu, to jest słabe. Multi? Multi mnie goni! Multi mnie goni! Multi mnie goni! Czemu ja słyszałem jego? Nie, Multiego cofnąłem, dobra. Respię go tu. Żegnam. I co mi zrobisz? Co ty mi możesz zrobić, Multi? Tam jest. Multi! Nie chowaj się! Gdzie on polas? Multi mleko, po, po mleko poszedł. Multi! Multi, jestem fanem, możesz podpisać autograf chcę. Multi, fanem jestem. Multi, oglądam każdego swojego streama, jestem super, jestem największym fanem, chodź tu. Chcę, chcę autograf. Stary, chcę autograf, gdzie jesteś? Podpisz fanowi autograf, co? Aha. O kurwa, mechani! O, ale dodge! Ała. Plum. A, no i co mi zrobisz? Multi. Where are you, Multi? Multi, where are you? Multi, podpisz autograf. A! A! Multi! No i co? Siema, Multi. No i co mi zrobisz? A! A!
Multi! Multi! Eee, multi? A ten skąd się znalazł? Ała. Ara. Multi, ja mam się dość. Multi, mam się dość. Multi, ja chcę tylko, ja chcę tylko autograf. Multi. Multi, czemu się drzesz? Multi, ja, ja wiem, ja, ja wiem. Multi. Mogę ci pomóc. Multi. Multi. Multi, pomóż. Multi. A. Multi, chcę zrobić z tobą płytę. Multi, jestem fanem. Mam teraz nową mapę i dodałem background z N P C. Więc... Multi, gdzie? Multi, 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 przepraszam. Multi, nie rób mi tego. Multi. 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 Siema. A! To o wiele lepiej działa na tej mapie. Nie znajdzie mnie tu. Spadłem. Te dźwięki dochodzą stąd. To? Nie. On, on, on ich masakruje. Dobra, nie widzi mnie. Nieważne, on jednak mnie widzi. Daj mi spokój, Multi. Co ja ci zrobiłem, Multi? Gdzie on jest? A tu jest! Ślepy zaułek. Nie, nie. Lecimy, lecimy. Nie blok. Jak kto tworzył tą mapę? Hitboxy napraw. Wię- Więcej N P C-ów.
On ich masakruje? Czy nie? Kiedy jest jeden masakrowany? Gdzie ty, Multi, jesteś? Schował się pewnie. Dobra, szukamy go. Multi! Nie, to nie on. O nie. On po mnie biegnie. Ja też. O nie, spadłem. A! Czemu jest czerwony? Nie, nie rób mi tego. Multi? Multi. Nie, to jest on. Multi. Ha! Co mi zrobisz? No i co mi zrobisz? Ha, z tobą, nie wejdziesz tu. Ha! No i co mi zrobisz? No i co ty... Aaa! No i co ty mi zrobisz takiego, stary? No i co ty mi zrobisz takiego? No i co ty mi zrobisz, no? Co ty mi zrobisz? A! E, tego nie widzieliście? Przesuń się! Przesuń się! Masakruję. Nie ma, stary. Multi, multi, nie, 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 multi, proszę cię, multi, multi. Ej, stary, stary. Wyjechałem do innego kraju przez ciebie. Multi, co ja ci... Multi! Multi.
<laughs> Man, I'm dead.
A! Co ja ci multi zrobiłem? Ej, mordeczko, mordeczko. Mordeczko. Czekaj. Mordeczko!
It's, it's pretty difficult to put into words how disgusting.
Nieważne. Ten, żegnam.
Proszę, proszę pana.
Whoa, calm down, Jamal.
Nieważne. Ten zarys twarzy nie podobał mi się totalnie. O nie! Multi! Multi, nie rób mi tego, multi. Multi, masakr. Multi, nie, multi. Nie rób tego. Multi, multi, multi. Co się, co się, co tu się dzieje w tym mieście? Wszystko dobrze? Multi! Multi! Gdzie on jest? Gdzie jest multi? Multi! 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 To jest stary. Wszystko dobrze? Chyba ta. O! Biegnie. Multi. Multi. Multi! Multi! Włącz game mode'a! Ej! Game mode'a zmień! Patrz, się zmieniam. Sieje masakrę. On idzie po... On idzie po mnie! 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 On idzie po mnie!
You weird.
On idzie po mnie! Piesko! O nie, nawet policja tu nie może pomóc. Okej, on idzie po mnie, on idzie po mnie. Nie idź po mnie, nie idź po mnie. Jaki, jaki to masz problem do mnie, chłopie? Tam jest ich więcej, tam jest ich więcej.
What do you mean by that?
Coś tu się dzieje, tam jest ich więcej. Za dużo multi. Multi! Multi! Ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam. Multi. O nie. Gdzie ty do niego biegniesz? Uciekam, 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 uciekam. O. Multi! Multi! Multi mnie goni, uratuj! Multi!
Zostaw mnie w spokoju! Nie no. Nawet... Nie. Za dużo multi. Ci multi, czemu ty mi to robisz? On mnie goni, mnie goni!
I'll have to ask my.
On mnie goni! Policja, policjant, pomóż to. Pomóż co, pomóż co. Strzelaj!
Man, I'm dead.
No strzelaj, no co ty robisz? Jeszcze biegnie za nimi. Opa, zostanie zabity. Zostanie zaraz zabity. O nie. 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 Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. <laughs> Haha, prank. Czemu jest tu tyle? Dużo multi. Oni... Oni po mnie biegną. Oni, wie, oni wiedzą. Oni wiedzą. Oni wiedzą. Oni wiedzą. Oni wiedzą, gdzie ja jestem. Oni wiedzą, nie. Ledwo sipam. Ale biegnę. Oni wiedzą, stary. Oni wiedzą, oni wiedzą. Wiedzą. Oni wiedzą. No nie, no proszę cię, nie. S M G. S M G.
Relax.
Multi! Moment! Nie, multi! Oni się... Nie. Czemu tyle ich tu jest? Czemu was tu tyle jest? Czemu was tu tyle jest? Czemu was... Nie, no oni wiedzą. O nie. O nie.
No. Nie, multi, proszę, nie biegnij po mnie. A on se poszedł, dobra. On se poszedł. Multi! Multi, jak ja cię zauważyłem! Skaler? To się za, za mną pewnie dzieje masakra. Hydrant. Multi, multi, nie rób mi tego. Nie, nie. Multi!